Kościół dzisiaj w uroczystość świętych apostołów Piotra i Pawła daje nam słowo z Ewangelii według świętego Mateusza. Słowo, które popularnie my w Kościele nazywamy prymatem Piotra. Dlaczego? Dlatego, że w tym słowie Jezus najpierw zadaje uczniom pytanie, a za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? I potem pyta wprost swoich uczniów, apostołów, a za kogo wy mnie uważacie? I Piotr jako pierwszy mówi: Panie, Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. I w odpowiedzi na to słowo Piotra Jezus mówi: Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Ty jesteś Piotr Opoka i na tej opoce zbuduję mój Kościół. Być apostołem to być fundamentem. Apostołowie, których wspominamy dzisiaj, Piotr i Paweł, choć tutaj nie ma bezpośrednio w tym słowie mowy o Pawle, są swoistymi fundamentami. Fundamentami Kościoła, jaki znamy obecnie. Każdy z nas, z członków Kościoła, jest fundamentem. Jeżeli ty, drogi bracie, droga siostro, jako człowiek wierzący będziesz dobrym, solidnym fundamentem, to Jezus na tobie zbuduje swój Kościół. I możesz być w stu procentach pewny, że bramy piekielne go nie przemogą. Natomiast jeżeli jesteś lichym fundamentem, jesteś fundamentem, który rozpada się pod wpływem jakichś czynników zewnętrznych, na takim fundamencie trudno jest zbudować Kościół. Co jest tym fundamentem? Tym fundamentem jest wiara. Bo oczywiście jesteśmy ludźmi grzesznymi, upadamy, popełniamy błędy, popełniamy grzechy. Ale jeżeli jesteśmy ludźmi wierzącymi, to potrafimy się podnieść. Jeżeli jesteśmy ludźmi wierzącymi, to potrafimy wyjść z naszych grzechów i upadków. Natomiast jeśli nie mamy w sobie wiary, to nawet jeżeli będziemy pięknie opowiadać o Jezusie, pouczać innych, mówić, jak inni mają żyć, uczyć innych relacji z Bogiem, ale jeżeli nie masz wiary, to nikogo do Boga nie przyciągniesz i nie jesteś fundamentem, na którym Jezus chce budować swój Kościół. Bo co robi Piotr w dzisiejszej Ewangelii? Wyznaje wiarę. Co robi Paweł pod Damaszkiem i później w następstwie tego wydarzenia? Wyznaje wiarę. Co robi Piotr?
W swoim życiu, swoim życiem wyznaje wiarę. Co robi Paweł? O tym czytamy w listach Pawłowych. Wyznaje wiarę. Obaj, możemy to powiedzieć bez wątpienia, są ludźmi wielkiej wiary. Mimo swoich różnych słabości, wad, problemów, są ludźmi wiary. Dlatego jeżeli ty jesteś człowiekiem wiary, jesteś dobrym i solidnym fundamentem tej wielkiej budowli, jaką jest Kościół Chrystusowy. Jeżeli jesteś niewierzący, to Jezus na tobie niczego nie zbuduje.